Siema widzowie! W dzisiejszym odcinku nagrywam z tatą!
Siema, siema.
Ja sobie muszę w ogóle zmienić.
W gotowości?
Tata, na które mam zmienić? Marshmallow OG czy wakacje?
Wakacje.
Dobra. Zmieniam na Midasa. Dobra. A czekaj, zmienię skina. Bo będę chciał zrobić tak, bo ja chyba mam plecak, który mi pokazuje tyle, ile mam killi. No i to mam. No i jeszcze malowanie. O, dobra, tu już mam tyle, ile mam. To muszę sobie zmienić skina. Ok.
Dawaj w gotowości.
Czekaj. No i mama. No. W gotowości. This is back. Bakuket. Ladybug. Tell your friends. Guess who's back? Guess who's back? Guess who's back? Guess
Yeah.
A! O! Ale piecze. A!
Co?
A! Pieprz mam w buzi.
Czemu?
Nie wiem, po plackach.
Po czym?
No po plackach.
Po plackach?
No. A.
Tak.
<laughs> A. Ja chciałem po prostu tak na szybko ustawić. Ale piecze, piecze mnie, tata, pomóż.
Mleka się napij.
Ale nie mam przy sobie.
No co, zejdź na dół.
Nie chcę iść.
Wiesz.
No to cierp.
Ale i tak jadłem flamingo hoty, więc miałem gorzej. Bo piłem jakąś niedobrą wodę. Jakaś...
A wiesz o tym, że na ostre, nie? Najlepsze jest mleko?
No wiem, ale wtedy to nawet mleka nie miałem, jak jadłem flamingo hoty. Wiesz? Bo wtedy to miałem taki odruch na ostre.
Mhm. To znaczy.
Ale tata, co mam zaznaczyć?
To.
Łączenie mam zaznaczyć.
Jak łączymy?
No mam łączenie.
Ja już w locie jestem.
Co?
Ja już w locie jestem.
A ja mam łączenie.
Coś się psuje ten Fortnite.
Nie.
Ja już wyskoczyłem.
Tata, po prostu chodzi o to, że teraz dużo ludzi w to gra. A ja jeszcze mam łączenie, tata.
O, też wyskoczyłeś?
Serwery są tak obciążone, co?
Widzę cię. Widzę cię.
Aha, gdzie?
Lecisz już?
No nie! Ja dalej mam.
W powietrzu jesteś.
A ja mam łączenie. O, jest. Jestem. Tata, nie, nie lecimy tam. Lecimy tam, gdzie...
Ja nie wiem gdzie.
No czekaj, zaznaczę. Na szybko lecimy tam. Tata, a pamiętasz tam miejscówkę?
Co?
No, ale tam lecimy, ok.
Tam, tak?
No, na tą najnowszą! Na moją ulubioną, czyli Raft, czyli taką fajną gierkę, której nie mam. Dobra. Już spadam. A ty też spadasz tak w dół? He, jakiś typ se spadł z 31 metrów.
Spadam w dół. I umarł?
No.
Ja dzban.
Popełnił samobójstwo. O! To jest dzban roku ten typ. Tata!
Co?
A wiesz co? Dobrze, że ten jetpack chroni przed full damage'em. O nie. Tata,
Co? Co tam?
uważaj. O typ.
A! Idę do ciebie.
Czekaj, ja muszę go powalić, bo dostaniemy bota. Wiesz? Ja muszę zrobić bota.
Tak? A!
Lisie.
Zabija mnie. Chodź, uciekamy stąd.
Dobra. I pójdziemy na inne miejsce. Poczekaj.
A! Szybciej, szybciej, idź.
Wiele blond. A! Umieram!
Dawaj, dawaj Kuba, chodź. Płyń. Za mną.
Gdzie?
Dawaj.
Bo ja se latam. Mam cheaty.
Jak? Kurde.
Czas na latanie mi się to. Bo ja mam pozwolenie na cheaty.
Apteczkę potrzebuję, ja mam 5% życia.
A ja 8. Ja mam 18. Chodźmy tu, może tu będzie.
No.
O, jest apteczka. O, ognisko. A ja się uleczę. Ja się apteczką uleczę. Kurde, już myślałem, że tu jakiś typ jest. Czekaj, ja tu będę stał na czatach, a raczej lewitował. Ok.
O. Kurde, co jest?
Ale skończyło się.
Drewna nie mam.
Czekaj, musimy... Ja muszę zebrać drewno, ok.
Ja też.
Nie, ja zbieram, o. Tata, ja zbieram.
No to zbieraj.
Tylko nie niszcz ogniska. Jak coś, to tylko ja zbieram, bo ja ci odpalę, ok.
Ok.
A wiesz, że kiedyś się dało stawiać ognisko?
Tak?
No.
Spoko.
Dobra, mam już 200.
O, dzięki. Uff. Gorąco. A niebieskie też mi doda?
Nie.
Tylko do jeszcze. Chodźmy tu. Ty apteczkę zaznaczyłem. Przez przypadek. Kolejna apteczka.
Wziąłeś ją?
Nie. Ja słyszę skrzynki. No to, siadaj.
No. Czekaj. No. O, tam są skrzynki.
Nie, tata, nie. Tam jest to zablokowane. Wiesz?
Mhm.
O, pociąg. Jedzie. A wiesz, że pociąg przywrócili? No to.
Czy co? Przewrócili pociąg?
Przywrócili pociąg.
A nie było?
No, tamten sezon nie było. W tamtym sezonie, wiesz?
Nie wiedziałem. No.
A ja się cieszę. Możemy sobie... O nie, zlutowali już to. Ale czekaj. To tak możemy. Tata!
No.
Wysiadaj!
Czekaj.
Tylko znowu...
Ale ja nie zdążę.
O! Dobra, jestem.
No, ale ja nie zdążę.
Czekaj, zdąż. Weź sobie... A, typy! A, typy! Nie, nie opłaca się tam.
Chodź do mnie.
Typy tam są. Pogoń ich.
Gdzie?
Czekaj, ja ich z tobą pogonię. Pogonimy ich? To.
A gdzie oni są?
No tam na pociągu i tak już sobie...
Aha, przecież ja tam nawet nie dojdę. Nie dobiegnę nawet.
No wiem, ja też. Tam i tak były typy. Guess Black, Friends. Tata wrócił, tata wrócił, tata wrócił, tata wrócił, tata wrócił. Nie, ja wróciłem, ja wróciłem, ja wróciłem, ja wróciłem, ja wróciłem, ja.
A o czym jest ta piosenka?
Lele.
Co?
O tym, że wróciłem na YouTube'a. To lele.
Ale co tam jeszcze? O, ty!
Wysiadaj, typy.
Wow.
O!
Wiele. Ty.
Uważaj, ty!
O! Czekaj, to. O, dobra. Czekaj, biały medalion. O! Wiele.
O.
I tarczę.
Chcesz apteczkę? Potrzebujesz?
Zaraz. Ok, bo zbieram tu sobie bronię. Tego nie potrzebuję. Nie chciałem, bo to weź sobie. Ale zobacz sobie, ile mam killi.
Trzymaj.
No to zobacz.
No.
Widzisz? Na mojej broni. Skibidi dop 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 yes, skibidi dop nie nie.
Ta broń to co ona robi?
A to ona sama strzela.
A, to kita to jest.
Słabe.
No wiem właśnie.
To nie fajne jest. Mi się nie podoba.
Apteczkę wolę.
A wiesz co? Do rękawicy doktora Duma.
No.
To wtedy masz taki plecak. To pasuje jetpack. No i wiesz co jeszcze?
No. I co?
I aimbot.
A jak gdzie? Gdzie ty poszedłeś?
Czekaj, bo ja piję niebieskie, no i chcę sobie wziąć pompę.
Ta rzadka jakaś.
A nie, weź sobie pistolet.
Fajna ona? Kijowa?
Weź sobie to.
Ale co, fajna ona jest?
No.
Co ona robi?
Strzela.
Ale podwójna jest lepsza chyba.
Tata.
O, ZW, ZW, ZW. Czekaj, prowadź, dobra? Dobra. Halo? Nie, 3, 3, 12, 3, Aha. Dobra, dobra. Aha, dobra. Jestem.
O, przegraliśmy.
Trudno. Ale na
Z medalioniarzem.
następny raz wygram. Wygrałem, zobacz.
No. Nie, tata, przegramy.
A, bo miałem telefon, gdzie...
Przegramy.
Nie przegramy, zawsze wygrywamy.
Przegramy. Ty, logo mam.
Wygrywamy wtedy, kiedy nie nagrywamy.
Czekaj, ja mam logo. O, dobra.
Czemu? Znowu?
No, miałem logo. A ja nie miałem logów. A pamiętasz, jak był Underground i mieliśmy co o chwilę lagi?
No.
To było koszmarne.
Dramat.
No.
Dokładnie.
To wtedy to nawet mi się AMD nie odpalało.
Tak?
No. I nie wiedziałem, ile mam FPS-ów, a wiesz, ile mieliśmy w dwójkę FPS-ów?
No. No ile?
Po 2, 1, 1 FPS mieliśmy.
Aha.
W ogóle nic.
Co to jest FPS?
Co?
Co to jest?
No, to co odpowiada za lagi. I nie lagi, wiesz?
Aha.
A wiesz, ile, tak jak wiesz, ile klasycznie się ma FPS-ów?
Na ile?
No tak po no 60 się ma FPS-ów.
Ty już jesteś na statku? A jest. Tak?
No.
A.
Respect. Fuck with that. Lady back. Tell your friends. Guess who's back, guess who's back.
G, I, E, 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 E,
Lolo, e, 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 lolo, e, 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 e.
K, L, L, E, E.
Pu, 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 pu. Everybody just follow me. So empty. Gdzie są? O. Ja się cały czas obijam, patrząc, gdzie są tory.
Na wieży lecisz? Ty lecisz na wieżę?
Co?
Na wieżę lecisz?
Ty, pociąg! Pociąg jest.
A. Tak?
Już do ciebie strzelają. Jak coś, to ja bota powalę i mu dam drugą szansę, to będziemy mieli wynajętego bota za darmo.
Dobra.
Wiesz? To będzie nasz patent na wynajmowanie pomocy. Ok?
O.
Dobra, powalam. Dobra. O! Nie mogę, tata, typ! Ja nie mogę.
Dwa, ja na mnie broni nie ma.
Bambiczek.
Zabiłeś go?
Co? Nie mogę mu dać drugiej szansy.
Bambiczka zabiłeś?
Aha, kleje się. Okej, zabity. Ej. O, kolejny! No kurde! Tata! Muszę się uleczyć.
No. Spoko.
O! Nie! Mam 38 HP. Ale to... Nie, tata! Pomocy! Pomóż, tata!
Idę, idę.
Nie no!
Idę, Kuba.
A, przez to, że się obijasz...
Czekaj, o.
To przegrałem, przegramy, przegramy, przegramy.
Nie obijam się, tylko...
Przegramy.
Cicho.
Tata, nie idź tam, nie tam.
A, zaznacz mi.
Czekaj. Czekaj. Tam.
Jakie ty masz słabe bronie? Jedną. Wiesz?
No widzisz, no bo ty poleciałeś sobie gdzieś, nawet nie zdążyliśmy sobie nazbierać broni, tak jak zawsze.
Ale tata!
A później tata ratuj, tata ratuj.
Ale tata! To przez typów!
Co tata? Nie ma taty w grze.
Jesteś.
Jestem Slim Shady.
Nie, ja jestem. Wiesz,
Nie wiem.
jesteś Slim Tata.
O. Ty, ktoś tam jest?
Już są typy. Tata! O.
Ty.
Nie dobijaj go!
Cześć. Kto ci pomógł?
To. Typ, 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 typ. Nie, no tata.
Co?
Ja już myślałem, że nie mam broni.
Tu jest skrzynka. Tu.
Gdzie?
Tu.
Mam szampon. Ale czekaj, to zaraz.
Tak?
Ok. To zaraz.
A tu jest ten.
Czekaj, zaraz wezmę szampon.
Tu jest
Szampana.
champagne.
Champion. Champion. Tata.
Tu jest kolejne coś.
O!
Typy.
Czekaj, klij się. Czekaj. Tata, czekaj. Moja broń tutaj. Ok, z niebieskiej.
O.
Dobra, moja jest niebieska.
Chcesz płotki? Trzymaj, Kubuś.
Zaraz, mam szampana. Ty, czekaj.
O.
Weź to.
O.
To.
Co to jest?
Dobra broń.
A, rękawiczki?
Mityczne.
Pokaż. Co ona daje?
A czemu ja mam 60 sekund? Czemu ja mam coraz mniej sekund?
Jakieś sekund.
No normalnych. Wiesz?
No.
Coraz mniej sekund.
No, super.
B.
Teraz. Doomstar. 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 Jedziemy na Doomstar. Hop. Tata. Typy.
Gdzie?
Siadaj.
No.
Jak się opony dziwnie zbagowały. Zbagowały. Tata. Naprawdę. Bambik. Ty.
Ej, schował się.
O. Czekaj, nie, tata. Zaraz. O, tata, tam na dachu, dach. Dach, dach. Nie!
Ach. Gdzie on jest?
Tata.
Już nie widzę go. Tak, nie.
Dobra, pa widzowie, jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić suba, lajka, dzwona.
O kurde, dwóch. Suba, lajka, dzwona.
My lecimy z odcinkiem.